Jest jeszcze coś takiego jak logarytm dziesiętny. To jest część czwarta z logarytmów. Kiedy mamy do czynienia z logarytmem dziesiętnym? Wtedy, kiedy ta podstawa logarytmu, kiedy jej w ogóle nie ma, tak? Kiedy jej w ogóle nie ma, to oznacza, że ona jest dziesiątką. I to jest logarytm dziesiętny. Po prostu jeżeli podstawa jest dziesiątką, to się jej nie pisze i wtedy uznajemy, że jak tu nie ma nic, to jest dziesiątka. No i to właściwie tyle. Oblicza się na takiej samej zasadzie jak wcześniej, więc zrobimy cztery przykłady. Tu myślę, że więcej nie ma sensu, bo zasady są te same co wcześniej. Mamy przykład pierwszy. Logarytm właśnie dziesiętny z jednej dziesiątej mamy policzyć, ile to będzie. No to zastanawiamy się, dziesięć do jakiej potęgi jak podniesiemy, to nam wyjdzie, to nam wyjdzie jedna dziesiąta. No to musimy tą dziesiątkę odwrócić do góry nogami. Zrobić odwrotność, czyli do potęgi minus pierwszej, bo dziesięć do minus pierwszej to by była jedna dziesiąta i teraz nam się wszystko zgadza. W kolejnym tutaj przykładzie znowu nie ma tej podstawy logarytmu, więc znowu to jest dziesiątka. Możemy sobie ją dopisać, jeżeli tak jest nam łatwiej, ale wcale nie trzeba. Trzeba pamiętać, że tam to dziesięć jest. Czyli dziesięć do jakiej potęgi to będzie dziesięć do szóstej? No, do potęgi szóstej, tak? Czyli teraz nam się zgadza, bo dziesięć do szóstej równa się tyle, co tutaj liczba logarytmowana, czyli dziesięć do szóstej. Kolejny przykład. Tutaj znowu mamy dziesiątkę, skoro nic nie ma, czyli dziesięć do jakiej potęgi jak podniesiemy, to nam wyjdzie pierwiastek z dziesięciu. Wiemy, żeby się zrobił pierwiastek, to musimy podnieść do potęgi jednej drugiej. Bo dziesięć do potęgi jednej drugiej to będzie pierwiastek z dziesięciu. Teraz nam się też wszystko zgadza. Kolejny przykład jest delikatnie trudniejszy, bo tutaj łatwiej nam będzie sobie to rozwiązać na równaniu. Jeżeli jest tak troszeczkę bardziej tu skomplikowanie i są jakieś pierwiastki, to możemy sobie zapisać równanie, czyli piszemy sobie tak: dziesięć do jakiej potęgi da mi dziesięć pierwiastka z dziesięciu. No to, żeby nam się tu wszystko zgadzało, to musimy po prawej stronie też zrobić podstawę dziesiątkę, czyli tak zapisujemy ten pierwiastek, żeby tutaj było wszędzie dziesięć do którejś. Tego typu podobne przykłady były w filmie logarytmy jeden część trzecia, czyli tą prawą stronę sobie zapisujemy jako dziesięć do pierwszej razy dziesięć do jednej drugiej. I teraz mnożąc, jak mamy te same podstawy i mnożymy potęgi, to podstawę przepisujemy, a wykładniki dodajemy, czyli to będzie dziesięć do trzech drugich, dlatego że jeden plus jedna druga to jest trzy drugie. Jak już mamy te same podstawy, to w takim wypadku te wykładniki po prostu do siebie przyrównujemy, bo one też muszą być równe, żeby te dwie strony, lewa i prawa, były równe, czyli x wychodzi tutaj trzy drugie.